Cześć, jesteśmy na przejeździe kolejowym w Dębie Rozalin na ulicy Kolejowej. Zaraz będzie jechał do Lublina pociąg. Tak w zasadzie tutaj zmienia się coraz częściej sygnalizacja. Kiedyś z kategorii D na kategorię O. Znaczy na kategorię chyba C. Ale słabą. To dalej nie wiem, czy to będzie ten sam.
Nie.
Ale wtopa. Jednak się nie opóźnił sekretariat. Dobra, wiecie co? Położę telefon tu. Ma niezrane zdjęcie. Dobra, czekamy na pociąg.
Cięcie.
Zrobimy cięcie na pociąg. Myślałem, że się, moi drodzy, nie wiedziałem, że się nie zatrzyma, ale róbmy znowu cięcie. Jedzie, ale troszeczkę powoli. Do zobaczenia.